Dobry wieczór, Karolina Romaniuk, TV Reklama. Obok mnie stoi Scarface. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam.
Właśnie jesteśmy po głównej walce wieczoru. Jak oceniasz?
Oj, główna walka wieczoru w trakcie, jeszcze trwa piąta runda.
W trakcie.
No lecą chłopaki, wiedziałem, że to będzie bardzo mocno. Diego doświadczony, Balboa. O kurde, no i właśnie w tym momencie został już rzucony ręcznik. Jestem w szoku, fajnie, super. Walka na pewno mianem walki wieczoru. Moja walka również była mocna z tego, co tutaj wszyscy mówią, więc super, no fajna gala na pewno.
No właśnie, gratuluję wygranej.
Bardzo dziękuję, super, cieszę się też.
No, jak twoje przygotowania? Ile czasu potrzebowałeś?
Ojej, tak naprawdę po ostatniej gromdzie jakiś tydzień miałem odpoczynku, przepracowałem mocno, trochę zabrakło dzisiaj tlenu, ale jest tutaj naprawdę duszno, ciężko się oddycha. Po 2 minutach intensywnych, minuta to jest bardzo mało, kolejne 2 minuty intensywne, trzecia runda przeważyła tutaj, przełamałem przeciwnika, bardzo mocnego Łazar Kot. No super, cieszę się, kolejne zwycięstwo do rekordu.
No to opowiedz mi teraz o swoich planach na przyszłość. Dalej Gromda, czy może jakaś inna federacja?
Nie, jak najbardziej, rozmawialiśmy już dzisiaj tutaj o przedłużeniu kontraktu. Zadeklarowałem oczywiście moją zgodę, znaczy moją zgodę, chęć przedłużenia kontraktu. Lecimy dalej, tutaj się odnajduję. Teraz używam tylko rąk, że tak powiem, podczas treningów nie kopię już, więc myślę, że tutaj bokserskie zasady tutaj są jak najbardziej dla mnie. Lecimy dalej.
Czyli MMA, K1, nie twoja bajka.
W MMA amatorskim miałem jakieś próby, ale jak ja to mówię, jak zakładam rękawice, szukam kwadratowych jaj. Nie idzie mi tak, jakbym chciał. W zawodowym MMA też mi nie poszło. W boksie nie próbuję. Gołe pięści to jest mój świat i w tą stronę będę szedł.
A myślałeś kiedyś o świecie freaków?
Tak, chwilę myślałem, nawet jakoś tam próbowałem na pewną zaczepkę odpowiedzieć. Dobrze, że zrezygnowałem z tego, bo to nie jest mój świat zupełnie. Z szacunkiem do przeciwnika od początku do końca, tak jak to dzisiaj było wczoraj, gdy podczas losowania wiedziałem już, że rewanżu nie będzie za grudniową moją porażkę. Gdy wiedziałem, że już został mi tylko Łazar i tylko ja, wstałem, podszedłem, przybiliśmy piątkę, przytuliliśmy się, tak jak to zrobiliśmy na scenie. I mówię, szacunek od początku do końca. Ja wolę za mniejsze pieniądze z takimi ludźmi walczyć, niż mam robić z siebie błazna, wyzywać na tych konferencjach, prowokować za jakieś grubsze pieniądze. Jeżeli jakaś, nie wiem, sportowa walka, padłaby tutaj propozycja sportowej walki na gali freaków, rozważyłbym to, pogadałbym tutaj z moimi promotorami, jakim jest w tym momencie Gromda, ale na pewno nie wchodziłbym w żadne prowokacje, wyzwiska, nie, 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 to nie mój świat. Mówię, szacunek od początku do końca, jestem już sportowcem i w tą stronę będę szedł.
No właśnie wielu sportowców w ten sam sposób myśli jak ty. A byłaby jakaś kwota, która by cię przekonała do freak fightów?
Kurczę, na pewno tam są dużo większe pieniądze, ale na pewno nie
Nie aż takie.
kosztem zrobienia z siebie błazna. Mogę przyjść na konferencję, wypowiedzieć, co o tym myślę, ale nie chciałbym być prowokowany, tak jak oni to robią, bo po prostu podejdę, za przeproszeniem, zajebię komuś z krzesła i tak się to wszystko skończy, że jeszcze będzie sprawa sądowa, mi to nie jest potrzebne. Naprawdę, wolę być tutaj. Może te pieniądze nie będą tak mnożone jak tam, w setkach tysięcy, z tego co się tak słyszy, ile są płacone za te walki. Naprawdę, wolę za mniejsze pieniądze, ale z twarzą wyjść, nawet przegrać za mniejsze pieniądze, czy wygrać, ale z normalnymi, mocnymi chłopakami, charakternymi, takich, jakich tutaj nie brakuje.
Czyli masz swoje zasady, których nie chcesz łamać po prostu.
Tak, no, robienie z siebie idioty to nie w moim stylu. Nie chcę później, żeby mój synek był wytykany palcami za to, że jego tata to czy tamto. Wolę, żeby jak ktoś kiedyś powie, zobaczy, to jest syn Scarface'a, czy tam Sebastiana, czy Skiermana, jakkolwiek my tam nazywali, czy nazwą, żeby patrzyli na niego też z szacunkiem, a nie jako na syna błazna, który, no bo nie umniejszając tam nikomu, bo tak naprawdę sportowcy idą do tego świata, potrafią się zachować, ale tam jest raczej napór na to, żeby były takie dziwne sytuacje. Nie podoba mi się to, to nie jest mój świat na pewno.
A masz jakąś osobę na myśli, która powiedzmy była sportowcem i jest teraz we frikach, robi z siebie tego błazna? Czy jest ktoś taki, czy mówisz ogólnie?
Nie. Mówię teraz o tych ludziach, którzy tam są od początku, wychodzą, palą papierosy na konferencjach.
Czyli nie zawodowi sportowcy, tylko po prostu i powiedzmy youtuberzy.
Jest dużo sportowców, nie wiem, Denis Labryga poszedł do High League'a, on się tam normalnie zachowuje, nie widzę prowokacji. Crazy, bardzo, bardzo, bardzo normalny, w porządku człowiek, doświadczony sportowiec, mimo że nie ma jakiegoś tam zaplecza zawodowego i tak dalej, bardzo, bardzo dobry sportowiec, który pokazuje swoją wartość i też nie daje się prowokować, tam do niego wszyscy z szacunkiem podchodzą. Jest pełno błaznów, youtuberów jakichś dziwnych, którzy słyną z tego, że przed dzieciakami robią z siebie nie wiadomo kogo, wychodzą i on po minucie mówi, o, nie trenowałem, srałem, brałem, to po co tam przychodzisz? A z drugiej strony też ludzie oczekują od freaków zachowania freaków, a później oczekują, żeby byli sportowcami w ringu. No jak ktoś taki może być sportowcem, skoro on nawet okresu przygotowawczego raz w życiu nie przeszedł? Sportowcy pokazują się z fajnej strony, nie dają się prowokować, z kulturką, a oni niech sobie tam robią swoje. Niech mnie nawet za to teraz pocisną, w twarz mnie nikt nie pociśnie z nich, no bo wiadomo, że tego nie zrobią.
No, a wymieniłeś przed chwilą właśnie Denisa Labrygę i Crazy. Właśnie oni obydwoje stoczą niedługo pojedynek na High League'u. Kogo, jakby za kim jesteś?
Ojenku, nie chcę nikogo faworyzować. Tutaj jednak Crazy to jest doświadczony, dorosły pan, bo jest już po 40. Bardzo dobry sportowiec. Miałem kiedyś przyjemność sparować, lightowo sparować z nim na zasadach kickboxingu. Mega, mega nieprzewidywalny człowiek, bardzo mocny. Tam będzie chyba formuła K1 na małe rękawice.
Denis na pewno będzie miał mocną przeprawę, bo Crazy to nie jest przypadkowy człowiek. Naprawdę mocno, mocno kopie, mocno precyzyjnie bije. Denis to jest silny, wielki chłop. W MMA widać było nawet w Wotorę, co zrobił w tej walce wieczoru. Oglądałem oczywiście wtedy Wotorę. Bardzo mocne zestawienie, na pewno chłopaków docenią finansowo. I tam widać było kulturę, a największe pieniądze i tak zgarniają ci, którzy tam głupie wyzwiska stosują, a ludzie, którzy ich jakby dowartościowują, wykupując pay-per-view, to są dzieci, to są nieletnie osoby, które biorą z nich przykład. Kiedyś przykładem był Tomek Adamek, Gołota, Adaś Małysz. A teraz? Plastikowy świat plastikowych charakterów. Nie podoba mnie się.
A oglądałeś ostatnią konferencję High League?
Nie oglądam konferencji, raz w życiu wykupiłem High League, jeden z pierwszych, powiedziałem, nigdy w życiu tego nie wykupię. Nie podoba mnie się to. Nie, naprawdę.
Czyli masz swoje właśnie, jak już wspomniałam wcześniej, zasady, których nie przekraczasz. No i dobrze, w takim razie zobaczymy cię na Gromdzie 14.
Kurczę, no myślę, że tak. Ręce nie są połamane, trochę może potłuczone, no wiadomo.
W ogóle mało potłuczony jesteś.
No jeszcze ani razu nie złamałem ręki. Przepraszam, złamałem podczas okresu przygotowawczego, gdy miałem duże rękawice sparingowe. Dlatego...
Paradoks.
Tak, paradoks. W rękawicach wielkich szesnastkach złamałem pierwszą kość śródręcza w listopadzie, a wchodzę na gołe pięści, ładuję w czoło i albo się przewracają, albo muszę poprawić i wtedy się przewracają, więc zostaję tutaj.
Czyli rękawice nie są dla ciebie po prostu.
Rękawice nie są dla mnie. Walczę o lepsze walki, o lepsze pieniądze i tak jak mówię, ja nie chcę przypadkowych walk, nie chcę nabijania rekordu. Jak mam wygrywać bądź przegrywać, to z lepszymi od siebie. Wolę z pozycji underdoga wygrać, tak jak dzisiaj, bo myślę, że byłem tutaj underdogiem. I zaznaczać swoją pozycję krok po kroku, step by step. Pozdrawiam, Czarek.
Pozdrawiam również.
Step by step idziemy dalej po swoje marzenia.
No dobrze, no to w takim razie ja ci życzę jeszcze wielu sukcesów, kolejnych wygranych i baw się tym. Dziękuję bardzo. Miło było.